Taka pikno polnico. Pięknie to wygląda. Jak nazwa odpowiada w stu procentach charakterowi budynku. Dzikuska. <laughs> Wodospad Zaskalnik. O, znaleźć porządny samochód w lesie. Plus trzydzieści punktów do profesji rangera. Tak, tam, tam. Lampa, coraz większa lampa. Lampunia. A po lewej a, zaczyna się objawienie. <laughs> Wystawienie. O, podobno. Albo Dolomity, Alpy Julijskie, ja nie wiem, co to jest. Aspen, Chamonix. Jak bobsleiści. Trzema torami prosto do nieba szli. Ćwoki <laughs> na Radziejową. <laughs> O, no i nieoczekiwanie pojawiła się to chyba. O, Ilusia. Dziesiąte szesnaście. Dobrze. Mm. Lampunia. Śnieżek na dole zmrożony, właściwie ludzem. A tu już powoli robi się błotko. No wokół sam miód dla oczu, panowie, odwróćcie się. Ha. Po prostu balsam spływający na zmysł wzroku. O, a tam, a. No to ja idę zobaczyć, czy coś widać. <clears throat> No, widać, widać. Cholera, ale miejsce jest tylko dla dwóch.
Ja mogę się na barierę.
Możesz? Fajny. Rekin.
Ono tu.
Ono tu.
O, z każdym krokiem coraz piękniej. Coraz więcej widać. Już do połowy Słowacji. Beskid Sądecki, Pieniny, Spisz, z tyłu Mała Fatra, Tatry. Hm. No i co? Skończył się widok na tę jedną stronę, ale teraz uwaga, kurtynka i wyrąbało się z drugiej strony. Tak. Aż po ten gęsty dym, tam się pali Kraków, niech płonie. I Radziejowa. I lecimy. Sztynks. Funkiel, nóweczka, Wieżunia na Radziejowej. A, nie po to, po to to się dzisiaj przypamiętaliśmy. Ja sobie popatrzeć ze szczytu. Czemu on tak tupie?
Sapie.
Sapie, tupie, skrzypi, skrzeczy. O, Kraków w dymie. Mmm, bawia.
Tak. Tak, tak.
Pierwszy, pierwszy jest Durny Szczyt, on ma dwa tysiące pięćset dwadzieścia sześć, potem jest Mały Durny Szczyt, potem jest Czubata Potem jest
Durny szczyt. To ten durny szczyt.
Street eight. <laughs> No to co? Drugi raz się nie udało. Nie jest. Cyknij, zobaczymy jaka. Mhm.
Nie ma tuszu.
Bardzo dobrze. <laughs> Bardzo dobrze, jeszcze lepiej. Nie, no ten eksperyment się nie powiódł.
Ale możemy tak zobaczyć, proszę.
No tak, tak widać, prawie. Narastają dróg. Ostatnie spojrzenie na Tatry, bo schodzimy już w las, a później zdecydowanie poniżej poziomu widoczności. O, Lampunia.
O, śnieg. Trochę mi namokło. Bardzo dobrze. Mm. Ale pyszczor to mi spaliło dzisiaj. Czuję, jak mi po prostu płaty czołowe się smażą. No, ostatnia hala pasterska nad Jaworkami. Ostatnia prosta pochyła. A później jeszcze tylko sześć kilo asfaltu i będzie my prawie jak w domu.